Dialog społeczny jest esencją demokracji. Dlatego, że demokracja to nie tylko reguły dotyczące uczestniczenia w wyborach, ale to także uświadomienie sobie przez nas, obywateli, że mamy sprawcze narzędzia w działaniu. To znaczy, jeśli wynegocjujemy w dialogu jakieś rozwiązanie, pracodawcy, pracownicy, przedstawiciele instytucji publicznych, to ono wejdzie w życie i będzie służyło wszystkim. Czy dzisiaj demokracja ma charakter sprawczy? Czy my nie straciliśmy tego poczucia sprawczości? Bo kryzys demokracji dzisiaj bierze się nie tylko z tego, że mamy dezinformację, tak, która zmienia nasze poglądy, fałszuje rozumienie rzeczywistości, ale także dlatego, że nie mamy tego poczucia sprawczości. Ten brak poczucia sprawczości często wynika ze słabości dialogu, z tego, że nikt nas nie pyta o zdanie. Nawet mając różne możliwości, bo to nie chodzi o to, żeby siedzieć przy stołach i długo, wielogodzinnie rozmawiać, bo można zrobić fantastyczne, nowoczesne konsultacje drogą elektroniczną. Tylko żeby władza chciała zadawać pytania. To nie jest tak, że ona w ogóle nie zadaje, tak? I mówię tu, to jest cywilizacyjne zjawisko. Ono nie dotyczy polityki w Polsce. Natomiast niewątpliwie utrudnieniem dla tego dialogowania jest to, że mamy coraz bardziej spolaryzowane społeczeństwo. Polaryzacja powoduje, że nie działa ten mechanizm ważny dla dialogu, że ja widzę swój interes i swój pogląd na sprawę, ale jestem jakoś otwarty na drugi interes i drugi pogląd na sprawę, inny, odmienny od mojego. I szukam wspólnego rozwiązania. Przy tak silnej, skrajnej polaryzacji społeczeństwa, co widać także w dialogu społecznym, niekiedy między niektórymi związkami zawodowymi, niektórymi pracodawcami, niektórymi instytucjami publicznymi. No to nie da się szukać wspólnego rozwiązania. Jeśli nie ma szansy na wspólne rozwiązanie, to dialog społeczny w gruncie rzeczy staje się nieefektywny.